Pozdrawiam, witam serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiali sobie na temat Makbeta i przyjrzymy mu się z perspektywy jego bardzo głębokiej metamorfozy, jaką przeszedł od bardzo dobrego, uczciwego, solidnego rycerza, aż do podłego i krwiożerczego tyrana. No to zacznijmy od początku. Już doskonale wiemy, że Szekspir był specjalistą, jeżeli chodzi o portretowanie bohaterów, którzy przechodzą metamorfozę. Tutaj bardzo znany i wszem i wobec omawiany w szkole motyw przemiany. No to Makbet jest jednym z najbardziej znanych przykładów motywu przemiany. Z kogo w kogo się przemienia? No to zacznijmy tak. Makbeta poznajemy jako niemalże idealnego średniowiecznego rycerza. Można na nim polegać. Król Duncan, który jest w bardzo nieszczęśliwym położeniu, ponieważ na jego kraj napadli Norwedzy, a w jego państwie gdzieś tam czai się zdrajca, który być może tych Norwegów sprowadził, musi zmierzyć się z nadciągającymi obcymi wojskami. Naprzeciwko Norwegów, nie tylko Norwegów, bo tam jeszcze inne narodowości się pojawiły i ta armia poważnie mogła zagrozić państwu króla Duncana, staje armia szkocka prowadzona przez dwóch dowódców, tak? Przez Makbeta i przez jego wiernego druha Banka. Tak? Banko. Armia ta ściera się z wrogiem, ale losy bitwy są bardzo niepewne. Tutaj Szekspir stara się nam powiedzieć, że w każdej chwili szala zwycięstwa mogłaby się przesunąć, no niech będzie, na jedną albo na drugą stronę. Ale Szkoci mają po swojej stronie Makbeta, prawdziwą maszynę do zabijania. No, bardzo w tym momencie Makbet przypomina Achillesa z Iliady Homerowej. Sam jeden, tak? Nawet nie ze swoim mieczem, tylko z mieczem, który gdzieś tam być może jego własny się złamał albo stracił i Makbet złapał czyjś obcy miecz, poleciał z tym mieczem w sam środek wrogów, wyrąbał sobie przejście w kierunku zdrajcy, MacDonalda chyba, sprawdźcie sobie, i zarąbał go tym mieczem, tnąc z góry na dół. Tak? I w tym momencie Szkoci zaczęli wygrywać, ponieważ śmierć przywódcy, dowódcy przeciwnej armii zawsze demotywuje, więc Norwegowie muszą się wycofać, a Szkoci zaczynają dominować i odpierają atak skierowany na swoje własne państwo. Król Duncan nie może być niewdzięcznikiem, a więc Makbeta nagradza. Makbet dostaje potężny zamek i Makbet dostaje ziemię należące do byłego Tana Kawdoru, a ten zamek to Kawdor. Tan to znaczy, no to jest taki tytuł szlachecki, którym posługiwali się ludzie szlachetnie urodzeni, no powiedzmy baronowie w średniowiecznej Anglii. A więc Makbet jest ucieleśnieniem wręcz średniowiecznego ideału rycerza. Jest prawdziwą maszyną do zabijania. Jest wierny królowi, jest doskonałym przywódcą, ma autorytet u swoich ludzi, skoro prowadzi ich do walki. To jest poza tym krewny samego króla. No, to jest król dnia. Makbet jest królem dnia. Tak? Co on może o sobie pomyśleć tego dnia? Jestem wspaniały, udało mi się. To jest ukoronowanie mojego życia. Nigdy nic lepszego mnie nie spotka. No bo bohater, tak? Bohater bitwy, tak naprawdę wojny całej, ulubieniec króla, szczodrze przez niego obdarowany, budzi podziw u reszty swoich ludzi, a grozę u swoich wrogów. Makbet jest ideałem. No więc jak to się stało, że z tego ideału nagle, może nie nagle, tak, ale z tego ideału powstało coś bardzo brzydkiego, wręcz obrzydliwego. Otóż Makbet jest opowieścią o tym, jak mało znamy samych siebie. Tak? Ten bohater, który... Co on mógł o sobie myśleć? No myślał o sobie w samych superlatywach. No jestem dobry, tak? Jestem wierny, jestem uczciwy, jestem szlachetny. Wszyscy mnie doceniają. Tak? Ten człowiek, czy ten człowiek znał samego siebie? Nie, ten człowiek nie znał samego siebie. I tak samo Makbeta nie znają inni. No bo czy gdyby Duncan znał Makbeta, tak naprawdę go znał, to czy spędziłby noc w jego zamku i pozwolił się zabić? A wcześniej, czy tak bardzo by go nagrodził? Nie. Więc Makbet jako sztuka jest opowieścią o tym, że my nie znamy samych siebie. Nie znamy samych siebie, ani nie znamy innych ludzi. Bazujemy tylko na pewnej powłoce, do której mamy dostęp, a to, co kryje się w nas, jest niedostępne nawet dla nas samych, ponieważ nie wiemy, jak zachowamy się w danej sytuacji. No i teraz dochodzimy do najciekawszych kwestii. No bo musimy się zastanowić, dlaczego z tego kogoś dobrego wyrósł taki niedobry tyran.
Tutaj podstawowa kwestia, o którą na pewno zapytają Was nauczyciele, będzie dotyczyła wiedźm. Wiedźmy są bardzo tajemniczymi postaciami w sztuce Szekspira. Moim zdaniem równie dobrze mogłoby ich nie być, tak? Ponieważ one są pewnego rodzaju symbolami. Ale te symbole no, na deskach teatru trudno jest pokazać. Trudno jest pokazać na deskach teatru życie wewnętrzne bohatera, no bo co ma ten bohater robić? Ma chodzić po scenie i mówić do siebie? To jest bez sensu. A więc trzeba to jakoś ucieleśnić, trzeba to upostaciowić. Tak? I dlatego Makbet powołuje do życia wiedźmy, czarownice. I pierwsze spotkanie czarownic z Macbethem albo Macbeta z czarownicami ma miejsce wtedy, kiedy Macbeth wraz z Banco już po skończonej bitwie jadą sobie konno przez jakieś tam wrzosowiska i wtedy drogę zastawiają im te trzy wiedźmy. No i pierwsza wiedźma mówi: witaj Macbecie, witaj Tanie Glamis. No on był Tanem Glamis, no to żadna rewelacja, no przecież to jest typowe pozdrowienie. Ale druga wiedźma mówi: witaj Macbecie, witaj Tanie Kawdor. No tutaj już myśli sobie Macbeth, jak? No przecież ja nie jestem władcą tego zamku, no o co im chodzi? No i trzecia wiedźma mówi: witaj Macbecie, witaj przyszły królu. No jak ja przyszłym królem mam być? No pnijcie się, stare, brzydkie czarownice. Ale ziarno zostało zasiane. Ziarno zostało zasiane. Ponieważ jest to opowieść, Macbeth jest opowieścią o ambicji. I te wiedźmy są symbolem nieuświadomionej, ale jednak bardzo silnej potrzeby Macbeta, potrzeby tego, żeby rządzić. Tak? Czyli gdyby nikt Macbethowi nie podpowiedział tego, że może zostać królem, to on najprawdopodobniej nigdy by o tym nie pomyślał. Ale w momencie, kiedy przychodzą wiedźmy i mówią: witaj przyszły królu, to w nim zaczyna kiełkować ziarno ambicji. I to ziarno ambicji podlewane przez potem w kolejnych scenach przez Lady Macbeth, czyli przez żonę, która motywuje Macbetha do popełnienia królobójstwa, to ziarno ambicji zamieni się potem w bardzo bujną roślinę. O, tutaj mam taką roślinę. Nie wiem, jak się nazywa. Dostała ją moja teściowa. I tak mniej więcej z tego ziarenka może wyrosnąć straszliwa roślina zbrodni. Ta roślina nie jest straszliwą rośliną zbrodni. Na dodatek ładnie pachnie. Odłożę ją.
Rozumiecie? Wiedźmy przychodzą do Makbeta po to, żeby natchnąć go do działania. A nawet, może powiem inaczej, żeby naprowadzić jego myślenie na pewien określony kierunek. Tak? On miał zacząć w sobie obracać tę myśl. A co by to było, gdybym został królem? A jakby to było, gdybym nosił koronę? No i powoli, powoli, powoli będą te wizje przybierały coraz realniejsze kształty. Dodajmy do tego podświadoma praca, tak, umysłu Makbeta zmusza go do tego, żeby napisał list do żony, w którym to liście opowie jej o tych wizjach. Tak? Opowie jej o tych wizjach. Kiedy Banko, który jest świadkiem przepowiedni wiedźm, usłyszy, że Makbet będzie przyszłym królem, no to odpowiada tak. Dobry mój panie, dlaczego się wzdrygasz? Lękasz się rzeczy, co brzmi tak rozkosznie? To się boisz, Makbecie? Pyta Banko. To nic takiego. Tak? To fajnie być królem. Więc Banko jest nieświadomy. Banko jest kompletnie nieświadomy tego, co się może stać. A Makbet tak odpowiada. Jeszcze jedno słowo, ciemne wieszczki. Przez śmierć Sinela jestem tanem Glamis, lecz jak Kawdoru? Tan Kawdoru żyje, żyje szczęśliwy. Żeby królem zostać, to równie wiary przychodzi granice. Jak to, że jestem dziś tanem Kawdoru? Mówcie, skąd dziwna wiedza ta przyszła? Mówcie, dlaczego na tym dzikim stepie, tym pozdrowieniem proroczym nasz pochód zatrzymujecie? Zaklinam was, mówcie. A więc powiedzcie mi, jak to ma się stać? Cisza. Wiedźmy znikają. Ale ziarno, powtarzam, zostało zasiane. I ono będzie kiełkowało sobie bardzo, bardzo powoli. A wiedźmy mogą być dla nas symbolem tego, że w pewnym momencie rodzi się w człowieku ambicja, żeby osiągnąć coś, o czym marzy, ale nie jest mu pisane zdobyć to uczciwymi środkami. A więc będzie robił wszystko, żeby prokurować takie sytuacje, żeby to, o czym marzy, stało się bliskie, niemalże, żeby było w zasięgu ręki. Nie rozumiecie? Jeżeli macie teraz problem ze zrozumieniem tego, to wyobraźcie sobie albo odpowiedzcie sobie na takie pytanie. Co byście byli w stanie zrobić, żeby spełniło się wasze najskrytsze marzenie?
Jakie granice bylibyście w stanie złamać, przekroczyć, żeby osiągnąć to, co wam się wydaje, że was uszczęśliwi? Makbetowi się wydaje, że uszczęśliwi go bycie królem. Ale my wiemy, że to nieprawda. My wiemy, że to szczęście będzie bardzo krótkotrwałe. W sumie ono nigdy nie zaistnieje, ponieważ od samego momentu, od samego początku, kiedy tylko król Makbet zasiądzie na tronie, wszystko, co będzie go otaczało, będzie mu przypominało o tym, że na tronie siedzi morderca, a nie ktoś, kto zasłużył na koronę.